Witam Was na kanale M G Boardgames, a dzisiaj przeniesiemy się w klimaty Dzikiego Zachodu za sprawą gry Cartaventura Oklahoma, którą dostaliśmy od wydawnictwa Muduko. Cartaventura to seria gier interaktywnych, gdzie to głównie my, y, układamy naszą całą historię, to my decydujemy, w którą stronę pójdziemy, co zrobimy, y, jaką ścieżką podążymy. Nie, nie inaczej jest tutaj. Akurat w Oklahomie wcielamy się w niewolnika dwudziestotrzyletniego czarnoskórego Brassa, który to właśnie próbuje odzyskać swoją wolność, ucieka przed tym niewolnictwem na naprawdę różne sposoby. Na pewno fajnym elementem tej gry jest to, że ma ona podłoże historyczne, to znaczy, że jakby historia tej całej rozgrywki nie została wymyślona na potrzeby tylko i wyłącznie tej gry, tylko faktycznie jakby ten nasz główny bohater, którego będziemy prowadzić, którego będziemy tą historię e, poznawać, e, on istniał, on żył naprawdę. Mamy tutaj e, taką notkę historyczną, której oczywiście nie możemy czytać przed rozpoczęciem gry. Tam jest opisany jakby rys historyczny tego bohatera, e, także nie czytajcie tego. Mm, ale to jest bardzo właśnie fajne, że możemy się troszeczkę jakby e, przenieść bardziej nawet w ten klimat tej gry, no bo jakby to się kiedyś stało. Tutaj akurat gra toczy się w okresie, gdy była wojna secesyjna i to było właśnie tam z niewolnictwem dosyć mocno związane. Także to na pewno na plus. Sama gra w sobie jest bardzo prosta, bo tak naprawdę gra nas prowadzi za rękę. Właśnie, jeżeli chodzi o zasady, to jest tak jak powiedziałem przed chwilą, czyli że gra jest bardzo prosta, prowadzi nas dosłownie za rękę. Nie mamy tu żadnej instrukcji, jakby w pudełku znajdują się tylko te karty i jakby te karty mówią nam dokładnie, co my mamy zrobić. Mamy napisane: nie zmieniaj kolejności kart w tej talii, aby rozpocząć, odwróć tę kartę. No i tutaj mamy jakby tam, to jest jakby załóżmy nasza instrukcja, mogę tak to nazwać. Te pierwsze dwa kafelki, które nam wyjaśniają mniej więcej co i jak. I następnie mamy tutaj zarys historyczny. Takie karty to, to są właśnie nasze historie, na które mamy też do jakiejś czynności do wykonania. Czyli tu musimy obrócić kartę, ale idąc jakby dalej skrótowo, tutaj mamy no, nasz zarys, ale mamy tutaj ważniejsze kafelki mapy. W każdym kafelku mapy są takie, taki kompas z określonymi cyframi. I <clears throat> wykładając taki kafelek mapy, wykładamy też karty o odpowiednich cyferkach w odpowiednich tutaj jakby tych fragmentach, gdzie to jest pokazane. No i teraz jakby nasza historia toczy się tak, że mamy tutaj, załóżmy w tym momencie trzy rzeczy do wyboru. Wybieramy jedną z nich, tak jak tutaj załóżmy iść w kierunku słupa dymu, dobierz kartę szesnaście i już nie będę Wam pokazywał tej karty, żeby Wam jakby nie spoilerować dokładnie.
Dobieramy tą kartę numer szesnaście, patrzymy, co jest na niej napisane, ewentualnie czytamy ten zarys historyczny i wykonujemy tam jedną z dostępnych opcji na kartach, czyli załóżmy tak jak tutaj w karcie tej mamy yy, wcześniejszej, mamy jakieś dwie opcje do wyboru i jedną z nich wybieramy. I znowu dobieramy jakąś kartę lub odwracamy, odrzucamy, zamieniamy, wykonujemy dokładnie to, co jest napisane na kartach. I to tyle. Tak dokładnie przeżywamy całą historię w Cartaventura Oklahoma. Jak widzicie, ta gra jest bardzo prosta, no cały czas prowadzi nas za rękę. Na pudełku mamy napisane, że to jest gra od dziesiątego roku życia i raczej bym się w tym kierunku skłaniał, ponieważ może nie tyle chodzi tu o trudność samej rozgrywki, no bo jest ta gra prosta, jeszcze raz powtarzam, ale bardziej chodzi o temat całej gry, bo, no bo tu jest ten jakby temat niewolnictwa, on tu mniej lub bardziej jest widoczny w zależności w którym momencie i jakby nie jest to temat, nie wiem, jakiś taki prosty, mogę tak powiedzieć. Nie to, że dziesięciolatek w tą grę grać nie może, czy tam poniżej dziesiątego, dziesiątego roku życia jak najbardziej, tylko to bardziej myślę, żeby polegało na tym, że to po prostu by sobie przeszedł fabułę i tyle, ale żeby bardziej się zagłębić w tą rozgrywkę, tak właśnie e, takie może lekkie przemyślenie, coś takiego, no to jakby od dziesiątego roku życia mm, raczej bym się w tym kierunku skłaniał. Od jeden do sześciu graczy. Według mnie ta gra bardziej nadaje się do grania solo, ewentualnie może w dwie osoby, to tak maksymalnie, no bo jakby tu powiedzieć Wam, tutaj jest też dużo czytania, więc jakbyśmy załóżmy siedzieli w sześć osób i jedna osoba czytała reszcie graczy, no to ta raczej reszta by się dosyć mocno nudziła. Także ta gra tak w solo to, to bardzo chętnie, w dwie osoby jeszcze też, ale więcej to już raczej sensu, sensu to nie ma. Około sześćdziesiąt minut jedna rozgrywka. Myślę, że na spokojnie, w szczególności jeżeli pierwszą rozgrywkę, pierwszą rozgrywkę jak ja grałem, to też około godziny zajęło. Możecie zresztą zobaczyć to u nas na kanale. No wiadomo, że z każdym kolejnym przejściem ta gra będzie krótsza, no już będziecie wiedzieli mniej więcej co, co gdzie jest. Ta gra ma właśnie pięć zakończeń, czyli jest tak dosyć regrywalna. Ja poznałem dwa zakończenia i gdzieś około, no troszeczkę ponad więcej połowy kart poznałem, także jeszcze jakby tych kart jest troszeczkę nieodkrytych, także to też na plus, no bo no starczy Wam tak, bo ta gra po prostu na dłużej.
Bardzo fajnie ta gra powinna się też spisywać na, na jakichś wyjazdach, bo no jakby zajmuje mało miejsca yy, i bym w ogóle ją porównał do książki paragrafowej, tylko że w planszowej wersji. Tu przynajmniej jest taki plus, że nie musicie skakać od strony do strony, z jednego końca na drugi koniec yy, książki, tylko po prostu ka- każda karta po kolei, tam no może tam w trzy cztery w przód karty musicie odkrywać, no ale jakby macie wszystko przed sobą i mi się bardziej jakby to podobało niż, niż yy, książki paragrafowe, no bo macie tu wszystko przejrzyste, yy, bardziej czujecie ten klimat, może, może w ten sposób. Jeszcze macie tutaj grafiki różne, bo gra też jest yy, fajnie narysowana. Yy, no gra jest też <clears throat> gra jest fajnie narysowana, jest w takim no, klimacie tego dzikiego zachodu. Ale no wracając właśnie, ta gra nie zajmuje dużo miejsca, więc w podróży się świetnie się właśnie sprawdzi, tam no, rozkładacie niby tych kart troszeczkę, no ale jakby no ich nie jest, nie, nie jest tak dużo jak załóżmy w Tainted Grail czy w, czy w innych tego typu grach. Ona, ta gra jest bardziej kompaktowa, zmieści się na pewno na jakimś mniejszym stole, także śmiało możecie brać w podróży i tak jak mówiłem, no te dwie osoby jeszcze można grać, czyli pojedziecie sobie gdzieś we dwoje i śmiało możecie sobie taką partyjkę rozegrać. Sama gra też nie kosztuje dużo, bo koszt to jest tam około czterdzieści pięć złotych, także na tam, jak przejdziecie tą grę to jest dwa trzy razy, to myślę, że, że warto. Fajna, fajna odskocznia, na pewno fa, fajny przerywnik między jakimiś większymi tytułami, tak na godzinkę sobie usiąść i taką historyjkę sobie przeżyć. Warto też dodać, że Cartaventura to nie jest tylko Oklahoma, jest też, nie pamiętam jak się to nazywało dokładnie, Lasa, Lasa, coś takiego, no ale są dwie jeszcze inne wersje, w, jakby w innych światach, w światach, może nie światach, tylko w innych czasach. Także jeżeli Wam się spodoba Cartaventura Oklahoma, to możecie sobie na pewno zakupić te pozostałe części i na pewno też się nie rozczarujecie. Podsumowując, uważam Cartaventura Oklahoma za udany tytuł, na przykład za to, że historia tej gry jest oparta troszeczkę na faktach, a nie jest to historia wymyślona na potrzeby tej jednej gry. Jeszcze za to, że gra sama w sobie jest na pewno dużo bardziej klimatyczna niż typowa gra paragrafowa, a jakbym miał zestawić te dwie rzeczy, to bym to mniej więcej zestawił na jednym poziomie. Możemy dzięki tej grze poczuć jeszcze lepszy klimat. Jest kompaktowa, czyli nie zajmuje dużo miejsca na stole. Możecie ją zabrać gdzieś w podróż, no bo to pudełeczko no, zmieści się tak naprawdę wszędzie. I tak samo cena tej gry to jest około tam czterdzieści do pięćdziesięciu złotych. Także też wydaje mi się, że za te Parę, może dwie, trzy godzinki spędzonego czasu przy tym tytule, przechodząc ją parę razy, naprawdę warto. Także to byłoby na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie lajka. W komentarzu napiszcie, jaka z serii Cartaventura gra podobała Wam się najbardziej i standardowo zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki za oglądanie, cześć!